Witajcie, z tej strony Nira Stable i jestem dzisiaj z...
Hisaną.
Właśnie dzisiaj sobie pojedziemy po magiczniaka, po fiordzika.
Tak.
Tu mamy tego Woodrow, tego a la Kelpie, może tak.
Tak, który jest ślepy według Hajdenuś.
No.
<laughs>
No bo jest ślepy. No zobaczysz.
Nie jest, jeszcze o nic nie uderzył. <laughs>
Nie, bo ty nim prowadzisz, ale jak się tak przyjrzysz bliżej. No dobra, może lepiej już ruszmy sobie do przodu. Ja ci mówię, jak ci zacznę przeczytać to, kim on jest, to będziesz wiedziała, że jest ślepy.
Nie jest ślepy, on dla mnie nie jest ślepy. Co ty gadasz?
On się kieruje grzybami z resztą swojej rodziny.
Czym się kieruje?
Ja ci to przeczytam.
Jakimi grzybami? Co?
Grzybami w Zielonej Dolinie.
Ty obrażasz mój sprzęt! Ja nie jestem grzybem. <laughs>
Mówię, że się porozumiewają dzięki grzybom, no.
Dobrze, no ale ty powiedziałeś, że zielonymi grzybami.
O, ale klimacik ciemniutko.
Ty powiedziałeś, że zielonymi grzybami, a ja tak jestem na zielono ubrana. <laughs>
Ale to może źle powiedziałam, grzybami w Zielonej Dolinie.
No, lepiej.
Serio?
Tak.
Jak ja miałam nazwać tego konia?
Nie wiem. Orange Dream?
A tak, podobnie jak do twojego, ale orange.
Mhm.
Bo ja, moi drodzy, kupuję nie a la Kelpie.
Ty kupujesz dynię.
Jedziesz?
Dynko cebula.
O, magicznie.
To jest dla mnie cebula, czy to jest cebula? <laughs>
Który to cebula?
Bo ja na te małe dynki mówię cebula. No to się śmieję, że ten koń to jest cebula.
Jejku, czy ja jak skaczę, to ten lis też czasem skacze?
No. Ale cebula nie skacze.
Dobra, może nie.
<laughs>
No mówię ci, Jorvik jest domem pięknych i majestatycznych ras koni z całego świata i to właśnie na tej wyspie można spotkać najbardziej niesamowite wierzchowce. I to masz na dole napisane. Wierzchowiec znany jako Wooddeer pochodzi z wilgotnych lasów Evermist, znajdujących się na północy Jorviku. Ponoć zwierzęta te to konie fiordzkie, które zbyt długo przebywały na bagnach spowitych pandoriańską energią I długo uważano, że na Woodirach nie da się jeździć. Dopiero po wielu latach badań druidzka zielarka Hazel Stamets odkryła, że konie te nie odbierają świata za pomocą wzroku i słuchu, droga Hisanko.
Ale ja przeczytałam opis tego Wooder i tam jest takie wyrazisty, ziemisty zapach.
Tak jak inne wierzchowce.
Na początku jest on dość intensywny, lecz potem zaczyna się nawet podobać i mi się takie zabawy złe przypomniały.
O nie.
<laughs>
A ja właśnie kupuję sobie Pepitę. Czyli nie wiadomo skąd Pepita pochodzi.
Pepitę, Boże. Pepita.
Te tajemnicze konie pojawiają się późną jesienią, gdy opadną już liście, a poranki są dość mroźne i przynoszą ponoć szczęście, pojawiając się na dobrze zachowanych polach.
Czyli DZW.
Aha, ha.
Hehe.
Na tych dyniowych najbardziej.
Będę mieć braciszka, bo Sweet to nie jest dobra ta bardziej. Będę mieć braciszka. Braciszka Dynkę. Jej, jej. Który nie jest ślepy.
Pomarańczową, no tak, mój nieślepy, twój ślepy.
Patrz, masz siostrę ślepą. Musisz jej pomagać <laughs> chodzić.
O właśnie, będę ci pomagać. Pomarańczowy sen.
W ogóle ja mam wrażenie, że to są glonki zmieszane z perłami i muszelkami i z zgnitymi glonciami. <laughs>
No mówię, że taki a la Kelpie.
No. Takie ala gloncio. I mnie takie...
Dobra, czas. Tak, właśnie.
<laughs> Gloncio, gloncio.
Aka, czyli przezwisko. Dobra, kupujemy Orange Dream i zaraz po niego podskoczymy.
Mam przeciąć głos?
Co masz zrobić?
Przeciąć głos w sensie... Zatrzymać na chwilę nagrywanie, czy dalej nagrywać?
Nie, nie. A, dalej nie.
No, dobra.
H, no tak, C jeszcze włączam. No więc jedziemy po twojego braciszka.
Jeju! Boże, co ja powiedziałam? Jej! <laughs> Jeju! <laughs> Tego nie było. Bo ja takie zamiast jej...
A potem pokombinujemy z czymś.
Co to co?
Tylko sprzęt jej jakiś wybiorę. Mu. Mu, bo to będzie mój ogierek. W sensie...
Ty masz dużo ogierów.
Boże, to źle zabrzmiało. Mam ogiery i klacze w stajni. I tyle, no.
<laughs> To ty jedź do...
No więc jadę do Waldal. Tamte, no, możemy się tam zobaczyć, bo ja tam mam stajnię. Więc do zobaczenia.
Dobra, to ja to...
W porządku, teraz jedziemy do stajni. Skróciłam wam to. Hisana jest nadal z nami, chociaż rozmowa się ździebko ucięła. Ale no, jakoś tak po prostu wyszło. Teraz pójdziemy po Pepitę.
I sobie obcykamy sprzęt. No tak, do niej będzie trudno dodać sprzęt, więc z doświadczenia już wiecie, bo było taki filmik był z aktualizacji jakiejś tam, czy nie pamiętam, z czego do końca to było. No i tam pokazałam, tak, już wiem, z aktualizacji. I tam pokazałam właśnie mój outfit do właśnie Pepity, bo aktualnie dogrywam dźwięk. Jak już mówiłam, Halloween było dawno temu, ale no cóż poradzę. Dodamy Hisankę do grupy. No ale no wiecie, miałam to wcześniej wstawić, ale miałam party, to odcinek z KS, to co innego i tak dalej, i tak dalej. To zapomniałam, to zapomniałam przegrać i tak dalej. No wiecie, wybaczcie mi, że dopiero teraz będzie ten odcinek. Chodź Hisanka do nas. Zapraszamy. Tu mamy już naszą kochaną Pepitę. Z góry mówię, że na końcu będzie pokazane zdjęcie aktualnego sprzętu Pepity, bo tamten był spontaniczny i niezbyt jakby pasował do niego, ale do niego trudno było w ogóle coś dobrać, więc Orange Dream musiał trochę poczekać na swój sprzęt. Ale no właśnie tak zdobył ten sprzęt, dzięki temu sklepowi błyskawicznemu oczywiście i dzięki niemu mogłam ładny sprzęt dla niego wybrać, który do niego moim zdaniem pasuje i jak widziałam opinie co niektórych, również do niego pasują. No i tu się z wami żegnamy. Oczywiście do następnych odcinków z aktualizacji. No i trzymajcie się i cześć!
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. For me.